TV-ki.
Nie.
A to przepraszam, a w jakiej, proszę mi powiedzieć, przypomnieć mi, w jakiej treści mail, bo ja obsługuję trzy firmy i dosyć dużo na głowie mam i nie ukrywam, że nie wiem w jakiej sprawie.
Ja wiem, że pan jest zapracowany, bo mi kolega z urzędu opowiadał właśnie o panu. Generalnie to dotarło do mnie chyba trochę przez przypadek taka informacja, że poszukujecie pracownika o takich jak gdyby walorach, no, że tak powiem, uniwersalnych.
Mhm. Mhm.
No i dotarło, że jest stanowisko w Tucznie, a ja niedaleko Tuczna mieszkam.
Mhm.
No poza tym znam kilka języków, no pracuję w Niemczech aktualnie pod Holandią i tak myślałem po prostu ten czas tułaczki, że tak powiem, zakończyć.
Mhm.
No i sprowadzić się z powrotem do Polski. No i tutaj ewentualnie w panu widzę.
A pana godność? Jaka jest pana godność?
Ja się nazywam Artur Głowacki.
Aha, to ja wiem, to pan pisał do mnie maila, też kojarzę. Ja prosiłem o przesłanie CV-ki, tak? Pana aktualnej.
Tak, tylko że aktualną to mam w języku niemieckim, jak tutaj się starałem o pracę.
Mhm.
Generalnie powiem panu tak, że w Niemczech bez żadnych problemów znajduję pracę w różnych dziedzinach. Gdzie tylko złożę moje CV, to zaraz mnie chcą.
Mhm.
No teraz mam takie wynagrodzenie 2300 brutto. Mam działalność w Niemczech założoną i praktycznie tutaj odprowadzam podatki. Polska nie ma nic do tego. A w Polsce mam status osoby bezrobotnej bez prawa do zasiłku. Ale z kolei mam też uposażenie wojskowe, bo byłem kiedyś wojskowym i w stopniu kapitana odszedłem z armii.
Mhm. Mhm.
No i tyle, jeżeli powiedzmy, ja jestem po wyższej szkole samochodowej w Pile, także powiedzmy tam zrobiłem inżyniera, ale wcześniej byłem w technikum ceramicznym, także też znam dużo chemii związanych powiedzmy z obróbką tych materiałów ceramicznych i nie tylko.
Mhm.
No a poza tym doświadczenie w Niemczech 10 lat, 15 lat w handlu, przedstawicielstwo dla firmy Apart, Jest, Jubitom, tych wszystkich złotniczych. Byłem ich przedstawicielem praktycznie na całą Polskę.
Mhm.
Także mam prawo jazdy, nie palę, nie piję. No tam wie pan.
A w czym by pan się odnajdywał? Na jaką ofertę pan jest zainteresowany?
Właśnie tam w tej ofercie, jak gdyby nie było podane, jakie stanowiska pan może, powiedzmy, udrażniać do takich jak ja, no nie?
A co tam było za oferta, na którą pan, tą co pan odpowiedział, to
To właśnie tam był jakiś symbol literowy i cyfrowy, ale nie było na przykład stanowiska, jakie wykształcenie jest potrzebne, co oni w ogóle.
Było na pewno, no bo to jest jak z Urzędu Pracy, to oni mają dokładne informacje podane i jest jakie stanowisko i tak dalej, bo potrzebujemy na stanowisko sprzedawcy e-commerce, obsługi telefonicznej, mailowej, rozwiązywania sporów Allegro i tak dalej. To jest jedno stanowisko i zakres obowiązków.
Drugie stanowisko jest na sprzedawcę stacjonarnego prowadzenia sklepu, zamówień, no, sprzedaży bieżącej i w czasie wolnym, bo to jest sklep, który taką ma średnią rotację, to obsługa wystawiania ogłoszeń Allegro, OLX i tym podobne, Facebooki i tym podobne rzeczy.
Mhm. No, czyli taka powiedzmy reklama ogólnopolska, żeby sprzedać towar.
Proszę? Znaczy, no nie reklama ogólnopolska, tylko no, na zasadzie na tych portalach sprzedażowych, tak? Tak jak Allegro, OLX i no, Facebook i tak dalej.
No. No, to jest zrozumiałe, bo teraz praktycznie wszyscy się przenoszą w kierunek właśnie wirtualny, żeby ten cały towar po prostu pchać przez internet wirtualnie, bo takie jest zarządzenie Morawieckiego, no nie oszukujmy się.
Aha. Mhm.
Ja tak samo praktycznie działam też bardzo dużo wirtualnie, jeżeli mam tylko wolny czas. Mam aktualnie na przykład 4 strony internetowe, nie?
Mhm.
Piąta jest powiedzmy teraz budowana.
Mhm.
Jest pewien zamysł, opracowywany jest ogólnie scenariusz tej strony, która będzie też przenosiła linki na te 4 strony, które już posiadam. No, ja tylko jak gdyby sprzedaję coś innego przez internet, nie?
Mhm.
Zresztą jak pan wpisze moje imię i nazwisko w Google Artur Głowacki, to dużo panu wyskoczy na mój temat.
Mhm.
No. Także jakby pan na przykład mnie widział gdzieś w tym, a pan ma firmę w Tucznie, to kto wie, może byśmy w przyszłości bardzo mocno współpracowali w Tucznie, jeżeli na przykład nie mógłbym u pana pracować, albo pracowałbym u pana po godzinach. No, to taka moja propozycja na teraz. Ja prześlę to panu na adres do Tuczna, ten moje CV, bo ja tutaj muszę tylko...
Mhm. Znaczy nie, na adres mailowy, na ten, co jest wskazany, bo ja w Tucznie jestem rzadko i bym poprosił wtedy o ten adres mailowy, ewentualnie SMS-em panu mogę wysłać, jeżeli, znaczy tam w ofercie jest na pewno, ale na adres mailowy poproszę ten.
Tak, tylko że ja bym to zrobił, ale tutaj niedaleko tego budynku, gdzie mam zameldowanie w Niemczech, był przekop robiony i linia w ogóle całkowicie padła, a taki router to tutaj bardzo ma słaby zasięg, jeżeli chodzi o sieć komórkową.
Mhm.
Niestety to są Niemcy i coś tam mogę, to robię, jak złapię zasięg na przykład w nocy, ale w ciągu dnia to jest tragedia i ja mam po prostu wydrukowany taki gotowe CV, ja bym mógł panu przesłać na adres tam, gdzie pan mi wskaże w Polsce, bo to znaczy kosztuje pan euro 10, mam tutaj pełno znaczków, to wsadzę w kopertę, za 3 dni pan będzie miał, łącznie z moją wizytówką.
Mhm. Mhm. No to niech pan prześle wtedy na... Ma pan czym zapisać?
No może pan mówić, to ja zapisuję od razu.
To jest Galeria IBI.
Tak,
Sklep to jest AGD najtańsze.
tak,
Ulica Powstańców Wielkopolskich. Zaraz sprawdzić. Już, Powstańców Wielkopolskich 162.
Tak.
64 920 Piła.
O, miasto moich studiów.
I napisze pan Jacek Trocki, znaczy u góry najlepiej jeszcze Jacek Trocki, Galeria Ibi i...
Galeria Ibi. Ja tylko raz w życiu byłem w Galerii Ibi chyba, ale tam w Galerii Kasztanowej to chyba dwie umowy ostatnio podpisywałem, jak byłem w Polsce.
Tak.
No ale to fajnie, bo ja mam pewne plany odnośnie Piły. Ja w ogóle kupiłem od prezydenta Głowskiego lokal w Pile. Koło samolotu, niedaleko tam jak do ZUS-u się jedzie. Na pewno pan wie.
Mhm. Kojarzę.
No i też ten lokal zamierzam wyremontować i tam po prostu mieć jakieś... No mam tam pewne plany, dwa pomysły, ale teraz w tym świecie, jaki jest zwariowany, to praktycznie wszystko stanęło, nie? Stanął sprawa remontu tego i był jeden człowiek, który zamierzał to robić, wyjechał też po pracę do Niemiec, tu mu załatwiłem i no i jakoś tam zarabia lepsze pieniądze jak w Polsce, bo tak to by, wie pan, zęby musiał chyba w tynk włożyć.
Mhm.
No taka jest sytuacja, no po prostu jest naprawdę bardzo nieprzyjemnie, nie? Te informacje, co tutaj dochodzą do mnie w Niemczech, czy z gazet niemieckich, czy z prasy, no to to w ogóle jest masakra. Albo ludzie, co do mnie dzwonią z Warszawy, których znam, nie? No w każdym bądź razie, no nie wiem, jak pan ma internet, to pan wpisze Artur Głowacki, to pan nie zobaczy, bo...
Ale tu wyskakuje, wie pan, dużo Arturów Głowackich, tak?
No tak.
Przepraszam, że ten, ale tu akurat wpisałem i jest dużo odnośników i teraz nie wiem, który to jest pan.
Artur Głowacki to jestem, ja jestem kapitanem, to tam też jest na przykład wywiad telewizyjny w Warszawie.
Mhm.
Ja byłem w Wałczu kandydatem na burmistrza 10 lat temu, jeszcze jak żył Tuderek, może pan go pamięta.
Mhm.
Później dwa razy startowałem na posła, próbowałem zakładać komitet w Gdańsku i mówię to w wywiadzie telewizyjnym w Warszawie, bo w roku 2019 pewna stacja telewizyjna oddolna TV24 zaprosiła mnie na wywiad i tam udzielałem wywiadu. Także tam wszystko też jest, chyba ponad 47 minut wywiad. Także też tam może pan to przesłuchać sobie przy okazji. To pan mnie pozna bliżej, o.
Mhm.
Natomiast no teraz mam plany odnośnie Tuczna, bo czekam na terminy, bo w Tucznie ogłosili, że będzie zmiana burmistrza, no ale pisowcy wstawili swojego wywiadowcę, że tak powiem, chorążego też wojskowego. Ja mówię, jak ja tam bym startował, jeżeli przyjdą terminy, to będzie walczyć nie porucznik, tylko kapitan z chorążym, nie? Że tak powiem.
Tylko że chorąży partyjny jest bezpartyjnym kapitanem, bo ja nawet w armii nie byłem w partii PZPR, bo kiedyś ogólnie wymóg był taki, że wszyscy musieli być w PZPR, a ja nie byłem. Także, no ale to historia. To w Pile jak studiowałem, to trzech takich nie było w partii PZPR, to mieliśmy cały czas problemy z dowództwem, nie? Nie mieliśmy przepustek, nie mogliśmy brać ślubu w danym terminie, wszyscy mieli, bo wszyscy powstępowali, nie? Bo taki był nakaz. A my powiedzieliśmy nie, bo my nie chcemy i koniec. No dobra.
Dobrze, panie Arturze, w takim razie bardzo proszę o przesłanie CV-ki, ewentualnie na ten adres wskazany, tutaj mi na pewno przekażą.
Dobrze. No do IBI. Do IBI panu wyślę.
Mhm.
Fajnie, fajnie. Dziękuję, żeśmy się poznali.
Dziękuję za poświęcony czas, wszystkiego dobrego życzę, do usłyszenia.
No. Wszystkiego dobrego, no. Do widzenia.